Znajdujemy się na terenie budowy nowej siedziby budynku Urzędu Miejskiego w Grodzisku Mazowieckim. Nowoczesna bryła ratusza doskonale współgra z zabytkową willą Niespodzianka. Budynek w kształcie rozwartej litery L od strony dziedzińca osłonięty jest przeszkloną ścianą słupowo-ryglową w kształcie łuku okalającego zabytkowy budynek willi. Obiekt ma dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych powierzchni, ma trzy kondygnacje naziemne oraz jedną kondygnację podziemną. Na czwartej kondygnacji jest dobudówka, w której zlokalizowana jest kotłownia. W piwnicach jest archiwum oraz pomieszczenia techniczne. Parter przeznaczony jest dla obsługi mieszkańców, a na piętrach będą pracować urzędnicy. Budowa praktycznie już zbliża się ku końcowi. Trwają teraz ostatnie prace wykończeniowe i porządkowe oraz przygotowanie obiektu do odbiorów technicznych, które planowane są w czerwcu i lipcu bieżącego roku. Termin umowny zakończenia inwestycji to sierpień bieżącego roku, natomiast wykonawca deklaruje oddanie budynku do użytkowania z miesięcznym wyprzedzeniem.